Zapraszam na G dwa A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie. Nikt na ciebie nie jest zły, to na pewno. Eee, na pewno nadałaś dużo do myślenia. I mi, i Pająkowi, i myślę, że reszcie też.
No nie chciała.
Znaczy, wiesz, tak pozytywnie dałaś do myślenia. Nie mówię, że tam, wiesz, że ktoś jest wściekły czy coś. Cześć, chłopaki.
Siema.
Jestem tam, gdzie mnie wczoraj zostawiliście bezmyślnie.
To jadę po ciebie.
<clears throat> Jakiś ziomek tutaj nawet jest. Nie wiem skąd tu kurwa się wziął, ale stoi ziomek na plaży.
Wracaj na pieszo.
A gdzie cię zostawili?
I tam, ej, idź na szanki. O co chodzi?
No, Marian Paleta, pamięta mnie pan w ogóle?
O, Marian, co za Marian?
A jeżdżę sobie nową furką.
Kozak fura, chciałem powiedzieć oczywiście.
<laughs> Kupiłem od jednego z mechaników, bo tego, bo biedaczek kupił dwa zamiast
Aha.
Gdzie ty jesteś?
jednego i stwierdziłem, że sobie kupię, bo czemu nie?
A ile takie piękne coś kosztuje?
Ono chyba w salonie dziesięć tysięcy, a teraz na tuning, na tą wizualkę całą i mechaniczne wydałem jedenaście tysięcy.
Ale jazda. jedenaście tysięcy, kurwa. No to ładnie, Marian, zdublowałeś cenę pojazdu.
Eee, tam, <laughs> od razu no tak.
Przynajmniej się prezentuje. Jak kosiarka szprejem przejechana.
<laughs> Dobra tam.
<laughs>
Dobrze jest.
No ta, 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 dobrze. <laughs> Jakie kółeczka ma, kurwa, jak <laughs> od widlaka.
<laughs>
<laughs> O nieźle.
Zajebiste imo.
No super, super, dobra, uciekam, powodzonka.
No, no, trzymaj się.
Mandatów nie dostań tą, <laughs> tym piorunem.
Tak, tak, wiadomo.
O cholera. Co tam, jak tam?
Git, git.
<laughs> Marian przyjechał, kurwa, pan to kupił.
Tak?
Ta, kupił za, kupił za tysiąc, a za tysiąc sto fultuna zrobił.
A.
Ta, jak to kojarzę, co ta? Nie, <laughs> chyba da.
<laughs>
Czy za dziesięć i za jedenaście? Jakoś tak, jakieś takie pieniądze, no kurwa, hardkorowe.
Mhm.
Ta, ta, ta. Co tam dzisiaj ciekawego?
Napad na jubilera?
Okej, okej, okej.
Ośmioma zakładnikami?
Mm. dziesięć, dziesięć.
Ale to żeby nie było zbyt trudno policji, to tam wziąłem tylko pięćdziesiąt koła za tych zakładników i wolny odjazd.
No. Mm.
Żeby nie było.
A, okej. Okej, okej. Wiem, wiem.
Pytali się, czy nowy w mieście, bo podobno, że rzadkość to się zdarza, że takie tanie negocjacje.
Co?
No.
A to ile wziąłeś za nich?
pięćdziesiąt koła.
pięćdziesiąt koła za dwóch zakładników?
Za pięciu.
Mało? Za pięciu. A, no ale wiesz, no pięć zakładników, no to, to jest no już taki dużo.
No znaczy tam i tak nic nie było, nic do zbicia. Sklep nam zajęli.
A.
Ej, Shadow, jak ty pomyliłeś tego chłopa z babą wtedy?
Okej.
Jakiego?
Mm, Gina goniła, goniła jakaś osoba w
<laughs> Jak na zakładnika braliśmy.
Z daleka tak wyglądał.
aucie.
Hmm.
Jak go złapaliśmy, okazało się, że policjant poza służbą i tak, służbista i chciał go dopro-, o kurwa!
Co kurwa?
Chciał go doprowadzić, e, przed oblicze prawa. Mimo wszystko.
A jak się nazywa ten służbista?
E, Alejandro jakoś, jakoś tam.
Trzeba go gdzieś namierzyć, służbistę. Czy już dostał bęcki?
Alejandro del Palo, czy jakoś.
To musiał sobie przypomnieć.
Dostał Bęcki mocno, czy nie?
Nie, puściłem go. Bo Jean też mm, jebnął mu takiego rama, takiego, no że stwierdziłem, że lepiej, że go wypuszczę.
Co tu się odwala? Ja pitole, ale jazz. Gdzie jest Marian, gdzie on jest?
Yy, będzie później.
Ale będzie.
Tak, bo ma problemy z liniami lotniczymi.
O kurwa, nie dziwię się wcale.
Diabeł, nie rób tak, bo się nabrałem już.
Bo ty głupi jesteś, to się łatwo nabierasz.
No, wiadomo.
To żart miał być, ale nikt się nie, nie śmiał, to teraz wyszło, że to
Nie, bo wszyscy, wszyscy to za, wszyscy to za pewnik wzięli, wiesz, bo...
<clears throat> Wiem, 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 wyszło tak, że się czepiam, a miał być taki żarcik luźny.
Dużo- Dużo od prawdy nie odbiegłeś, więc tak.
O, <clears throat> dobra, okej, spoko. To, to dobrze, dobrze. I coś do przekazania macie? Jakieś ważne sprawy i sprawencje?
A nie wyciągajcie jednej y, Audicy, czy co? Mercedesa, o Mercedesa. Czterodrzwiowego.
Czemu?
No dzisiaj policja y, ją goniła chyba siedem osiem razy.
No, nim Tak od trzech dni, ani razu mnie nie złapali, a dzisiaj to już cała komenda mnie goniła.
Ta, policja ma cięcie na nią.
Dosłownie osiem osób, jedną osobę.
Ty nieźle się bawisz.
I to kilka razy.
Co?
Fajnie było.
Nie kumam.
No.
Jeszcze raz.
No, sprzedawałem od trzech dni swój towar moim G T S-em, czyli tym Fordorem.
No.
Od trzech dni nie potrafią mnie złapać, przez co b- są już tak zdenerwowani, że dzisiaj mnie cała komenda ścigała.
No ale to pościg to pościg, no co to za różnica, jak uciekałeś, to się gonili.
Ta, ale jedna radiolka mnie zauważyła na ulicy, za... Nawet nie jechałem jakoś źle, tylko stałem na czerwono.
A bo ty myślisz, że oni są na tyle niemądrzy, że sobie kurwa rejestracji nie potrafią spisać, nie wiedzą, że to ty.
W sensie nie, właśnie o to chodzi. No, nigdy tacy nie byli aż tak na to auto. No.
Ty, ale wiesz, jak taki przemiał zacząłeś z tym robić, to się nie dziwię, że troszeczkę są cięci na to auto, nie?
No są cięci, o tym mówię.
No i dlatego powiedział, żeby go nie wykorzystywać, no.
No, ale...
To jest ta sama sytuacja co ja i motor. Też policja nie lubi mojego motoru.
I tak, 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 no więc i tak, dobrze mówisz, że jest poszukiwany, ale y, niedobrze, że się dziwisz, że cię ścigają w ośmiu, bo ja się im wcale nie dziwię, jakby mi kurwa jakiś pachoł robił problemy przez cztery dni, to też pewnie byśmy go ścigali wszyscy, nie? Wiecie, o co chodzi.
Ale, no dobra.
Nie mówię, że ty jesteś pachołem, tylko mówię, że jakby jakiś ziomek y, na przykład na pole nam robił wjazdy w kółko tym samym autem, to pewnie też jakbyśmy go widzieli, to już byśmy się odpalali, nie? Pararira, parara. Ty tam te, młoda, ty kuj żelazo póki gorące, a nie tam świrujesz pawiana. A jeszcze się rozmyśli, znajdzie sobie kogoś innego i dopiero.
Co? Ona da dalej pociągnęła to z tamtą kobietą jako zakładnik?
Co?
Tak.
Co?
<laughs> Jaki zakładnik?
Bo porwałem ich na napad. Ją i jeszcze jakąś kobietę.
Bo ja byłam podstawiony.
No ona jako jedyna była postawiona.
Hmm.
Później mi mechanik na czołówkę wyjechał, którego też powinałem.
Okej.
Tak, pociągnęłam, byłem na radę.
Ta, prawie ją utopiła.
Ty ją utopiłeś dwa razy.
Nieprawda. Powinnaś wiedzieć, że kobieta nie umie pływać.
Nie denerwuj mnie nawet.
Ja tylko byłem organizatorem
Nie denerwuj mnie, bo...
tej zabawy. Takie rzeczy.
Mam wrażenie, że to odpowiedzialność właśnie leży po stronie organizatora.
Co? Ale ona nie dostarczyła niezbędnych informacji, na przykład tego, że nie umie pływać, a jedzie na jacht.
Kto kierowcą był?
<clears throat> No trochę, że tak powiem, spaliła temat, no.
Kurwa, no wybacz bardzo. Myślałam, że podpłyniesz tą łódką wystarczająco blisko, żeby się nie utopiła.
Ej, zanim wejdzie na, na łódkę, powinna powiedzieć, ej, ale ja nie umiem pływać. I wtedy byśmy zwrócili na to uwagę, a ona postanowiła to zachować dla siebie. No to tak.
Dobra, wiesz co?
O, co to za niebieskie gówno?
Wiesz co?
No.
W jedną stronę może nie wiedziałeś, ale w drugą stronę...
No w drugą stronę to ona łajza się wypierdzieliła. <laughs> Co ja zrobię?
Kto kazał jej skakać? Kto kazał jej skakać?
Powiedziałem, chodź, chodź, no.
Skacz! Będzie dobrze!
No.
Top!
No było dobrze, nawet całkiem znośnie było.
Nie denerwuj mnie.
I co, uporałaś się już z demonami, czy nie?
Nie.
Czemu nie?
Teraz mnie dobijają.
Co? Nie, no dziewczyno.
No, no bo teraz myślę, że to, co w piątek zrobiłam, to było głupie, bez sensu i mm, w sensie myślę, że w piątek źle zrobiłam, że się odzywałam.
Chcesz pogadać? Czemu źle?
No niepotrzebnie, tylko zamieszania zrobiłam, pewnie wyrzuty sumienia innymi, ja nie
E, no nie jest aż tak źle wcale. Nie przesadzaj.
jest chujowo.
Kto ma wyrzuty sumienia?
No w sensie może reszta, że pojechali wtedy.
Ty wiesz, no, tak jak ci mówiłem, to nie był najlepszy moment, no nie? Ale fakt, że żeś poruszyła temat, to, to tam się nie ma co martwić, no.
No, tylko ja nie umiem poruszać takich tematów, jak widać.
A, to nie umiesz. Każdy sobie radzi jak może, po prostu. Chciał mi słuchać.
Zebrałam się na odwagę i uciekłam. Znaczy uciekłam, bo wiedziałam, że poniosą mnie emocje.
O, tak wygodnie od razu jest, no. No to jak tam wnioski? Dawaj, dawaj, mów, mów.
No, moje wnioski są takie, że uważam, że za dużo gadam i tak jakby to chyba nie wychodzi na dobre za bardzo.
Nie, no nie to, że za dużo gadasz, bo przecież nie powiedziałaś nic, jakby, nie wiem, o trzy słowa za dużo, to żeś nie powiedziała. Moim zdaniem to raczej na chillku.
Hmm.
To moment był rzeczywiście zły.
Moment był chujowy.
Bo wiesz, no tam nikomu...
No, przygotowania do akcji, wiem, pieniądze, to było ważne.
No, słyszałeś, ile chłopy zarobili?
Nie, nie, bo potem nie było, potem w ogóle próbowałam dozwonić się do ludzi właśnie, żeby z nimi pogadać, to tak
Powiem ci tak. Jak ogarnęli ten towar, może żeśmy go w końcu ogarnęli, ten chemik to, co tam zrobił, zrobił. No ostra była strzelana, chyba z dziesięć minut trwała strzelanina. Mega długo. Policja nie dawała w ogóle ten spokoju.
odpocząć. Mhm.
Koniec końców udało się to odratować, tam dwie osoby chyba od nas padły, dwie albo trzy. No i na samym towarze, jak już to wszystko spieniężyliśmy, to sprzedaliśmy to za prawie półtora miliona.
No to super.
Oczywiście brudnych, to wiadomo, trzeba było wybrać i tak dalej, nie?
To czyli coś koło miliona?
Coś koło miliona myślę, że na, czyst, na czysto nam wyszło, no ale wiadomo, że ten towar już był dużo wart, tylko podnieśliśmy jego cenę.
Nawet więcej.
Tak, ten chemik mówił, że tak mniej więcej o pięćdziesiąt procent żeśmy podnieśli jego wartość. Więc biorąc pod uwagę, pod uwagę to, że wzięliśmy tam dwa i pół kilo, to naprawdę kupę pieniędzy było, nie?
No pieniądz spory.
Pieniądz, pieniądz spory naprawdę i było się z czego cieszyć i ludzie się naprawdę cieszyli. Yy, I cała ta akcja strzelanka, no, satysfakcjonująca była, bo długo, długo trwała i naprawdę chłopy tam się zgrały w dobrym momencie, bo inaczej to by było kiepsko. Bo powiem ci, że miejscówkę, jaką nam wybrał ten chemik, kurwa, masakra.
Mhm. Gdzie?
Yy, nie wiem, czy kojarzysz, na, na Sandy kiedyś była przeróbka koki w takim doku, jakby w takim magazynie z molem.
Wiem o co chodzi, wiem.
No to w tym magazynie obok mola nam zaczął to przerabiać. I tam na górze jest taki, taka góra wielka zaraz obok. Ci policjanci na tej górce się ustawili, później nas zaczęli od boków obchodzić, tam dużo budynków, ta plaża, kamienie. O, hardkorowo było.
Hmm.
Naprawdę. O, oho, nowe intro incoming?
Ważne, że się udało.
Co? Czemu?
Ważne, że się udało.
A, udało się. Nie bez strat, ale poszło, poszło nieźle. Ale myślę, że no nie wiem, no jeżeli, jeżeli masz jakieś takie, wiesz, przemyślenia na temat tej całej sytuacji i uważasz, że niepotrzebnie się to stało aż tak burzliwie, to najważniejsze to chyba, żebyś z pająkiem pogadała.
No.
Bo to jak to, ale on to tam bardzo, bardzo mu to weszło w głowę. Nie tak, że się zezłościł czy coś, tylko właśnie się wziął za przemyślenia takie, że aby na pewno nie jest tak, że on właśnie źle tymi ludźmi tam zarządza i źle ich dobiera i czy nie jest tak, że on rzeczywiście tam zawsze się pcha na robotę i innym nie daje, i bla bla bla. No i już zapowiedział, że w ten piątek i w sobotę to on się nigdzie nie wybiera, żeby znowu nie było gadane, że on zawsze jeździ, a inni to może nie jeżdżą. No i powiem ci, że tak ciężko, nie?
Mhm.
W sensie moim zdaniem powinien zrobić tak jak zawsze, że chociaż na jedną, na, na jedną akcję sobie pojechać. Będą dwie, więc i tak się większość osób załapie. Ale no nie powinno być na pewno tak, że on tak podchodzi teraz do tematu, że, że mu jest głupio, bo myśli, że dużo osób tak myśli i tak dalej. Bo nie wiem, ktoś jeszcze przy ktoś takiego gadał, czy nie?
Nie, w ogóle ludzie, jak się ich pytałam, w sensie pytałam się tych, którzy dałam radę się zapytać, to nikt nie, o niczym nie wspominał, według wszystkich jest okej.
No bo ja później z pająkiem gadałem, to on mi tłumaczył, że właśnie ostatnio jak było piątek, sobota te konwoje, no to on ponoć sprawdzał, żeby tak było, żeby na zmianę ludzie jeździli, nie?
Wszystko jest okej.
Że sam wypytywał w sobotę, że jak ktoś był wczoraj, to dzisiaj nie jedzie i tak dalej.
Mhm.
Ale się okazało, że nawet nie było na tyle chętnych, żeby to cała ekipa jechała nowa, tylko tam chyba ze cztery osoby się zgłosiły chętnych, takich co jeszcze nie było. I rzeczywiście te osoby, co nie były, a chciały, to pojechały.
Spoko. W sobotę to ja wstałam chyba po osiemnastej i przyjechałam na bazę i się okazało, że wszystko jest już wybrane, nawet ich nie widziałam, nie? Oni już pojechali.
A.
No.
A wiesz jak jest, wtedy to tam wszystko wcześniej ogarniają, żeby na pewno zdążyć. Ale generalnie mi się wydaje, że sytuacja jest w pełni do naprostowania. Nikt na ciebie nie jest zły, to na pewno. Eee, na pewno nadałaś dużo do myślenia. I mi, i pająkowi, i myślę, że reszcie też.
No nie chciałam.
Znaczy, wiesz, tak pozytywnie dałaś do myślenia, nie mówię, że tam, wiesz, że ktoś jest wściekły czy coś. Yy, jedyny minus, jaki wyłapałaś, no to tylko za ten moment, nie? Że tam rzeczywiście była stresująca sytuacja, ludzie i tak się bardzo denerwowali, a trochę im dołożyłaś stresu niepotrzebnie.
Mm.
Ale to to wie, yy, jestem w stanie zrozumieć, bo byłaś po prostu bardzo poruszona tą sprawą. A to wiesz, nad emocjami nie zawsze się zapanuje, nie? Więc myślę, że głowa do góry. Pająkiem pogadaj, tak jak ze mną, wytłumacz mu, do jakich wniosków doszłaś, co o tym uważasz. Może on też coś powie na chillku. Na chillku, kurde, nie gryźcie się tam, nie?
Mm. No ja się z nim nigdy nie gryzłam.
Ale wiesz, jak to jest, nie?
W sensie, no jeśli jedno z nas zacznie krzyczeć, to już będziemy krzyczeć do końca.
O.
To może być problem.
No więc ja proponuję na chillku podbić temat, ogarnąć i będzie dobrze. I wróci do normy. Takiego powiedziała? Że na każdy event jeździ zawsze ta sama ekipa i że nigdy nie bierzemy nowych osób i że ją to strasznie drażni i że zawsze pająk wybiera te same osoby jakieś tam pod kątem strzelania i no i to. To była spina. Aj, aj, aj. I słyszałeś, że ten Lisica ma nową dziewczynę?
Teraz tak.
Czy ode mnie się dowiedziałeś, czy...
Tak, teraz się dowiedziałam.
No, powiem ci, dumny, dumny tata jestem, no. Taka normalna się wydaje, tylko że z kelnerami się buja, no.
Którymi?
Z kelnerami tam.
No wiem, że jest ich dwoje, w sensie dwie takie te.
No nie wiem, z tymi takimi głównymi, tymi, tymi. No.
A, czyli ci od dubstep.
Ta, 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 ta jest trochę... <clears throat> No i tam mieszka w Paleto, nie? Tak, w Paleto, no.
Ale to? Kurwa,
No w Paleto tam teraz motel otworzyli, to wiesz, ona tam mieszka. No trochę taka, wiesz, dziura, kupa kamieni i tak dalej, nie?
O kurwa, faktycznie.
Ale no, <clears throat> każdy gdzieś mieszka.
No jak jej się podoba, no to super.
Czy ona zbieracie już? A, ta, pewnie, że tak.
Nie, jeszcze się nie da.
Mam wrażenie, że nasi byli przed nami i po prostu już to pozbierali.
No ale przedzwonię. No także taka tam bajera jest z nią, powiem ci. Ciekawa. Ja im organizowałem cały wieczór i udało się. Bez problemu.
Bo...
Tylko dwa razy była nieprzytomna.
Hmm?
<clears throat> No i ty, byliście na liściach?
Która? To?
I zebraliście liście?
No. No.
A, to my teraz koczujemy na drugą falę.
Okej. My, pro, my produkujemy kokę.
Ta. O, tylko zaczek.
No.
Witamy tu i ten. <clears throat> Będziemy się zmieniać czy coś.
No nie wiem, mamy ponad dwa tysiące liści, więc trochę zajmie.
Skąd tyle liści wziąłeś?
No, przy... Mówiłem ci, że zbierałem od dwóch dni.
A, że poprzednie liście, okej, okej. Myślałem, że teraz tyle wyzbieraliście i mówię, kurwa, ile co?
No. Nie no, teraz sześćset.
No, no, na chillku, wiadomka. Dobra, koza, kozak, tyle chciałem wiedzieć w sumie.
No. Git, git.
Podzonka.
Trzymaj się.
I tak jak mówisz, zebrali sześćset liści i pojechali przerabiać. No.
A o której?
No wtedy jak jechali, czyli podejrzewam, że z piętnaście minut i zaraz będzie. Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału, a tu macie listę nowych wspieraczy. E, fajna, nie? Zostań wspieraczem.